Nagrywanie włączone, włączone.
Siema.
No widzicie widzowie, nowa wyspa znaleziona po kolejnych tro... Co się jebaliśmy, to nasze, widzowie. No coś było.
I tylko nasze.
Szafki można otwierać w kamperach.
No wiem.
Eee, wait, wy już tam poszliście?
No ja tu już jestem, no to.
Ja muszę coś zjeść.
Ja jeszcze od game'owego bossa bi.
Hm.
A tu jest jakaś piła tarczowa i kowadło.
Aha, wy tego rekina wdupiliście wszystko.
Nie wiem.
Nie.
m0dest.
Co?
Ja mam trzy te przy sobie.
Kurwa, bo ja nie mam nic na teraz.
Ja tylko zupkę sobie zrobiłem. Pierdolę.
Mogę ci dać, bo mam jakieś.
Ale ja jestem na tratwie, wiesz?
No.
To chodź do nas i chuj. Ale to będzie się jebanie, coś czuję. To...
To będzie dużo lutu, kurwa. No już to widzę.
I te kurwy ptasiory.
Ha, dzida już się zniszczyła, to nie.
O, biopaliwo znalazłem.
Znaczy maczeta.
O, notatka jakaś.
Detto Scientific Journal.
O, tu jakieś kurwa...
Monster. There's a stranger in town called Olaf something.
Kłebo no feed.
Pa keeps going to his meetings. Kids But at night I got Sanjay to help me sneak onto the stranger's
Kowadło, jakaś maszyna.
Do zebrania?
ship. Thought some medicine for Ma, but Olaf's boat was just full
Wakanda forever!
Ale gówno w tych skrzyniach, nie wiem czy to nawet bra.
of cages. In the cages were big rats and a very large hyena.
O, mam lagi.
They were so angry.
A tu chyba tyrolkę znajdziemy, coś czuję, kurwa.
Sanjay found notes talking about feeding and training them into his personal army.
Może tego...
No bo są te do tyrolki właśnie.
Sanjay thinks Olaf might be a bad guy.
No są, są.
I think I agree.
A może plany do, na tę rolkę.
No. A tu nie mogę nawet się przedostać, bo tam tyrolki nie ma właśnie, kurwa.
Tak. Sępy są te ciule.
Mm, no spokój.
Chyba. m0dest!
Mm.
Obróć się, cofnij się i się obróć.
No możesz iść potem, no.
Mm.
Ha! Aha.
What the fuck is this?
Pisz.
Plaga, kurwa, myślałem, że spadam.
Speed hope unpossible. America follow suit. Ła! Sipa.
O, to była Alia, Ariel. Ariel to taki proszek.
Ariel to imię mojego starego.
Wymaga trzech części linki. A to będzie tyrolka, no.
Why do you...
Trzech części wyjść.
Why do you think I, Olof Wilkström, left that corrupt city?
Uważajcie na tego ciule.
They refused to let regular working class folk on board.
Tylko weź tu się dostań do tego wszystkiego. A mogę po lince tej wchodzić?
I was appalled.
Po tej zwykłej nie da się.
Why should the elite be let escape the apocalypse?
Da się po tych grubszych.
They should be forced to share their luxury.
Ty, a tego się nie da rozjebać?
Who should force them?
Byłeś tu w środku, m0dest?
That's right!
Nie wiem.
Sailing as one, the raft towns of Indonesia. The flooding of Jakarta has led to escaping locals creating interconnected
O, ale to jest jebanie. O, Dodo!
Wymagane trzy części linki.
rafts as they make their way to land. We just make do, said Puji Reyes, one of
Liny.
Dodo.
the earlier adopters of these raft towns, when inquired by one of our reporters
Liny czy linki?
Jebać to Dodo.
about their living conditions. Drifting largely on sea currents, they appear to be growing at a steady rate, raising
Bulion z głowy.
A, co subskrybujesz Bulionersa?
considerable concerns with coastal authorities. A maritime hazard in the making, the foreign minister stated this morning in a public address.
No, tego. Co, masz problem, kurwa?
Despite these concerns, many believe raft towns could very well be a viable
To do me.
Ty czajniku.
alternative.
O, biopaliwo ma.
Recent rumors surrounding the
To
O,
construction of
zbieraj.
zbieraj.
sanctuary towers in the southern hemisphere has only increased tensions.
Ja też mam. O, mam jeden miecz.
Miecz?
No idź.
We sought a comment from the local government.
Kurwo ty jebana. O. Metalowa strzała jedna.
Masz trochę miejsca? No, na te rzeczy, kurwa, weź jak chcesz.
Ale gdzie są?
Dam, a tylko...
O, kokosowy kurczak. O!
Mówiłem, że to będzie jebitne, Madełko.
No co się tak...
Nie, nie, to będzie niskie. No. Czasem, kurwa, pięćset kontener strike. Ej, nie, nie zamykajcie drzwi, jak już coś odwiedzaliście, żeby było wiedzieć, że tam było coś jebane.
E, prze... Część ładowarki do baterii.
No to pewnie trzeba będzie też to jebnąć gdzieś.
Mówimy przynajmniej baterię ładować.
Bez kitu. Że można baterię ładować.
O.
Łóżka piętrowe.
A tamtych baterii jest trochę.
Eee.
Łopata. Znalazłem łopatę.
O, ruda metal.
I notatkę.
Adventure journal. Ma says we have to go.
O.
We have to go.
Ma is and I heard there's strange
O.
Wakanda forever.
Olaf raiders. I saw them rounding up all the hyenas in cages.
Ma
Sanjay is
Ja jeszcze...
taki akcent.
helping separate the rafts from the rocks.
Mata? Na prezydenta?
I asked Doctor Henrik about Ma.
Tak.
He looked sick too. Told me to avoid the pigs and Olaf.
Szkło i śruby znalazłem.
Sanjay says he's scared.
Widzowie, jak będziecie chcieli kiedyś ogrywać raftę, to tylko z alkoholem.
Smart man, Sanjay.
Bez kitu.
Bo tyle, co się jebaliśmy z tymi silnikami, to nasze.
To się jebał, ten się jebał.
O, tam.
Dodatkowy pasek jedzenia.
Sznek. O.
Co tu kurwa? A pierdolę, ale to jest...
O kurwa, ile tu jest itów.
O, ile to jest Container Strike.
Sztabki metalu.
Statki zbieraj.
Jak już zrobię to Source dwa.
Skity.
O ja pierdolę, ale tu itemsów. No widzowie, chcieliśmy skończyć dzisiaj szybciej, ale chyba jednak...
No kurwa, przeliczyliśmy się.
Detto Scientific Journal. Classified. Ma says I should write down what I think to make it stick, so I write.
Resztki, co to jest? Wy... O, mogę się napić.
Caravan Town is a rock sticking out from the water. It has good land to raise pigs to eat.
Coś czuję, że czegoś zapomnimy i będziemy się z tym je...
We can fish, grow vegetables. Uh, only downside are the hyenas, but they are totally friendly.
Nie wiem, ja wszystkie kontenery kurwa przeszukuję, nie? Co
We came from
Aha.
chwilę jakieś ity znajduję.
half the rest in Jakarta. They let us stay because Ma is smart and Pa is good at welding.
Dobra, sklej pizdę.
They say I'm just another mouth to feed.
Mam Wakanda Forever.
O, kable jakieś tu.
Show them. See, the problem is the water is rising, right?
Części ładowarki do baterii.
What if we just take away the water?
O, kolejna część do ładowarki, ale to jest plan.
Nie, u mnie to jest w ogóle tego nie mam.
A nie, ja mam jakiś rafiner biopaliwny projekt. Głupia cipa. Jakby co umiecie rozsuwać półki, nie?
No co ty nie powiem.
Wow.
Powiedziałem to jako pierwsze, kurwa. Chłop, kurwa, zamiast stworzyć sobie drzwi do kampera, to je narysował i chuj.
<laughs>
<laughs>
Można, można.
O, ładowarka i skrzynia jakaś. I tu kurwa...
Ej, kto to jest ze mną, kurwa? Na takie tratwy.
No ja tu jestem.
O, chodź, zobacz, kurwa, to o.
No wiem, widziałem.
Potarka z, z rekina? Miedź z y, czegoś.
O, tu kolejne, kurwa.
<laughs>
A tu pod wodą coś jeszcze jest.
Mm.
Potrawka re z rekina, m0dest.
Chce, chcesz trochę... A deski wyjebie. Wiem, miałem coś.
Ja też wypierdalam deski.
Pieczony ziemniak, o to jest dobre.
Ja wszystko co ja, jak nowe coś jest, to ja to wszystko wypierdalam.
No to niezły plan można. Kurwa, coś na pewno ominiem, coś kurwa, będziemy szukać to pięć godzin, a będzie pod nosem.
Tu coś jest.
Aha! Zdupiłem się na sam dół. I notatkę znalazłem.
My name is Sanjay. I think I'm in trouble.
Ej, tu idzie jakiś kabel pod wodą i da się...
Detto put together a diving suit using a bike and an old diving helmet.
Co? Tego powietrze jakieś zadupia.
Detto put weights in it to go down, but he put in too much.
Ej, dobra, ja płynę za tym.
Now if I leave, then no one will pump air to Detto using the bike. If I'm thrown in jail, this
Bye!
Ej, tutaj coś jest. O kurwica.
innocent.
Bye!
Detto Scientific Journal. Underwater caches.
No ja pierdolę, że te sępy to...
Sanjay ran crying as soon as
Underwater.
Ej, czytajcie to.
they dragged me. Very unprofessional. There's lots of debris underwater.
Co mamy czytać?
I couldn't get anything out.
Pod wodą jest mnóstwo świecić.
Pa forbade me from doing any more experiments.
No, under, no i tu jest skrytka podwodna.
I think he's just angry.
I ja to znalazłem.
No.
Muszę teraz do tej skrytki się dostać, tylko że to jest w chuj
Doctor Henry said she'll be okay.
Gdzie ona jest?
głęboko. W wodzie.
Ej, tu coś mam do obracania, zobacz, patrz. Mogę to obracać, tam rurę.
No, obróć.
No, obróciłem, pa.
Tu coś idzie ogólnie, wiesz? A tu ona jest...
O, ale tu...
A tu jest studnia.
Bez dna.
Coś tu jest w tej studni.
O Jezu, nie wiem, czy to dziś na nasze głowy, kurwa, coś...
Sprawdzam.
Że to będzie się jebanie od chuja. O, jest. A, tu woda. Dobra, czaję.
Ej, dobra, to jest za głęboko, kurwa. I jeszcze ciulstwa mnie ujebały jakieś.
E, dobra, czaję, czaję, coś. Czekaj.
Mamy butlę z tlenem, a ona tak działa choćby nic.
Ja to zrobię. Stań tu przy tej studni znowu.
Mm.
Tylko ja muszę do góry jakoś dojść. Nie wiem, jak ja do góry mam wejść.
Ale ona jest roztegowana, wiesz?
Dobra, ja wiem, ale ja tam naleję wody zaraz. Bo ogarnąłem już.
Kurwa, mogę cały ocean wypić.
O, sprawdź, czy jest.
Ghetto Scientific Journal. Top, top secret.
Nic nie leci.
Tu, e, pobugowane, kur...
Sanjay says the water pump idea doesn't work because there isn't enough space in the well for all the water. Also, the neighbors complain about getting salt in their cups. They complain because they have no patience for science.
O!
I asked Pa why we can't fly to another planet without all this water.
Też nic nie leci, bo trzeba rurę połączyć.
Nie trzeba, bo one schodzą, wiesz?
Pa just laughed. But Sanjay showed me
Ale one są
Tylko trzeba...
something that gave me a great idea though.
rozjebane są, o.
No ale je ustawisz i woda wpłynie tam.
O, no to...
Ej, właśnie...
Chyba.
A dobra.
Sprawdź tutaj, czy będzie wpływać. O, czekaj. Idę do góry. No jeszcze ta kurwa mnie tu atakuje.
I am under the water.
Spierda.
Aha.
Nie ty.
<laughs>
Czekaj.
Co tam było? Kurwa!
O! Leciało coś tam z tej rury, nie?
No, coś było, ale nie trafiłeś.
Czekaj, bo to trzeba bardziej tak... Kurwa, aż to zjebanie się z tym.
Kurwa, do rury nawet nie trafiasz tej.
W górę tu trafiam, kurwa. To weź spróbuj to jakoś tak... Ten tam.
No, spróbuj puścić.
Leci.
Co, mam naciskać cały czas?
Tak, no. Coś tu leci. Napełnia się, napełnia.
No widzisz, mądre to to mądre to ustawił.
No ja też coś znalazłem, tylko że to jest kurwa pod wodą. I to tak chuj głęboko. Ej, co tu to poleciało przed chwilą? A to tak.
Jest jakieś kółko i nie wiem.
Już? Napełnione czy nie?
Jeszcze, jeszcze. Części linki.
O, no to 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 środka tego środkowego tego trzeba wziąć.
To już nie musisz. <laughs>
Ej, mądre to to mądre. Modeść.
A kaj wy kurwa w końcu jesteście mocni?
A w takiej części. Nie przychodź, bo tu nic nie ma chyba.
Ja jestem w tym dupnym na środku.
No ale gdzieś musimy te części linki złożyć ze sobą.
No jest, na środku właśnie w tym budynku, na środku metalowym. Tam masz trzy części musisz złożyć.
Aha.
I wtedy tyrolkę będziemy chyba mieli. Tu chodź, tu chodź do mnie.
To ja nie wiem, gdzie to jest.
Ja widziałem cię tu gdzieś. Do góry musisz iść.
Do góry szedłeś.
O, jesteś, przede mną. Tu.
Za tobą. Tak już.
No, patrzyłem się na ciebie, to byłeś przede mną.
<laughs>
Trafiłem w gołębia.
Super.
No jest.
Osiągnięcie życiowe sobie do, do sobie. O, Dodo. Chuj. O, i tu do góry i tu trzeba tu coś wejść. Dobra. Tu. To jest środek, kurwa. O, i tu wchodzisz. Tu, o tu, do tego.
Wymagane trzy części linki. Kabanos, chodź tu.
A to są one ogólne, jak w tym Titaniku, czaisz o co chodzi.
Chwila.
To nie musi...
A ile mamy części linki?
No nie wiem, to chyba mamy już pierwszą. Nie wiem, co tam Kabanos ma, tam Kabanos coś innego. Z...
Ja jestem u was.
To chodź tu do środka.
Jak na tą wyspę tam trafić, kurwa?
E, m0dest, m0dest, m0dest. Tu do wody, tu do wody.
Co? Co do wody? Gdzie ty jesteś, kurwa?
Chodź tu, Damian.
No do wody chodźcie.
No kurwa.
Przed wami skoczyłem.
Ale po co on ma tu przyjść, kurwa?
Byśmy tę rolkę mieli.
Ale po co on tu ma przyjść?
No żeby tam na drugą wyspę przejść.
No ale on nie ma tych części, rozumiesz?
No właśnie.
No jak nie ma, jak je zebrał?
Nie zebrałem nic.
No kurwa, ale one są... Ale one są ogólnie, kurwa, do gry przypisane. One nie są do gracza, kurwa.
Gdzie my mamy iść w ogóle?
Chodźcie tu do wody. Tam m0dest stałem koło ciebie przed chwilą.
Gdzie? A to, no. Idę.
I chodźcie. I tu, chodź, chodź, ale wyjdź z wody i chodź.
Nie kurwa.
A tu rower jakiś jest, który będzie musiał zapierdalać na rowerze.
O kurwa.
Nie, nie da się właśnie.
Ja ci zapierdolę zaraz na rowerze.
No i co, żeś odkrył, pokaż mi kabel pod wodą.
No i tu może być kolejna część do tej linki. Tej linki zajebanej, tylko że to jest głęboko w chuj. Macie te butle do nurkowania?
Po...
Kurwa, to jeszcze głębiej idzie.
Tutaj można.
Potrzymaj mi piwo.
Ale chodźcie tutaj do tej skrzyni, tu możecie powietrze na, nabrać.
O.
Gdzie?
Z kitu.
Tutaj.
Przemyślane jednak.
I to powinno na styk starczyć. Dobra, ja tam płynę.
No to powinieneś tam zapierdalać już na końcu, być, a nie, to muszę z tobą kurwa chodzić za rączkę cię trzymać.
Hm.
No, nie wiem, czy zdążę, chłopie.
Za jajka.
Się zaraz wyjebie chyba.
Kurwa, nie.
Nie, dobra, ty zdążę. Tu jest chata jakaś.
Chata rybaka? Ale tę rybę trzeba rozjebać generalnie, fajnie by było.
I tutaj kolejne powietrze nabieracie i znowu płyniecie.
No ej, trudno. Co masz tam czy?
No nie, bo to jeszcze się głębiej jest.
Ja pierdolę.
Kurwa, jeszcze mi otruło.
Ta ryba.
I tu jest kontener jakiś.
Kontener z tym.
Kontener?
I dookoła skrzynki.
A, i, musi, i, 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 i musieliśmy to w trójkę zapierdalać, potem jedno...
Hm. Bo sam dopłynąć nie mam.
Zobacz, tu, tu był umarłem. Pierdolę.
Plan jakiś.
Zbieraj. Klucz do laboratorium.
Dobra, idź tam, ja tam idę do góry, na chuja tam mam iść.
Wykrywacz metali! O!
No i git.
Ja zaraz zdechnę, kurwa, od trucizny.
Git, ja też. I jeszcze mi się tlen kończy. Ale się napije.
Mi też.
To chuja dało.
O, ja ginę.
Się naje.
Nara.
Ja też ginę. Siema.
Gdzie wy jesteście?
Do góry.
Nad domkiem, nad domkiem tym metalowym.
Kurwa, domek tu był. Nie no.
Muszę chwilę odczekać, czekajcie. Muszę chwilę odczekać, bo tu jest ta trucizna.
Jak będziesz szedł równo z kablem, to mnie znajdzie. Bo jestem nad kablem, czy...
Mnie też, a ja jestem nad Modestem.
A ja się też wyjebię.
Nie, nie, tu masz domek obok nas. Co będziesz mógł tam...
Ale nie, w sensie trucizna.
A, super. Nie pier... Bo ja mam maczetę, szkoda.
No ja też.
Nie no, żartuję.
No i na chuja miałem tu, no i widziałem.
Płynę.
Kiedyś się czepnę kaba.
Zamknij łeb. To kurwa butle z gazem się robi. Z tlenem, znaczy się.
<laughs> Fajnie, tam masz butlę z gazem.
<laughs> Który ta? O kurwa, według tu pływa, pływiecie. Wiecie, że ja was będę musiał pojedynczo powyciągać?
No wow.
Raczej nie inaczej.
A zapisałeś to przed tym?
Nie wiem, kiedy zapisać.
Hmm.
Teraz mogę zapisać. A to się samo sobie co jakiś czas.
Czy ja zdążę? To jest pytanie. Ja mogę nie zdążyć.
Idź po linię.
Nie, raczej tak.
<laughs> Nie, raczej.
Chyba?
Nie pierdol. Dobra, jest to. Teraz z której strony była tratwa? Z drugiej strony.
Jak wychodzisz, to po prawo.
Kogo wziąłem? Kogo mam?
Mnie.
Ja najpierw wziąłem m0desta, puściłem go, bo myślałem, że mogę was obydwu naraz wziąć. I wziąłem Matę.
I am under the water.
To zanieś mnie na ten, na łajbę.
I lecę.
Dobra, widzowie, bo będzie tu piętnaście minut czekać. Jak coś będzie się działo, to będzie odcinek. Mama.
Mała.